Cześć kochani, jak co środę zapraszam Was do Action na nowe promocje. Będą ważne od dzisiaj do wtorku osiemnastego lutego i taniej w tym tygodniu kupicie między innymi akcesoria do kuchni, mnóstwo rzeczy z działu ogrodowego i produkty do sprzątania. Będzie też wiele przydatnych rzeczy, które po prostu przydadzą Wam się tak na co dzień i cudne dekoracje. Promocje promocjami, ale kochani, na półkach pojawiło się też mnóstwo cudownych nowości, więc i na nie też od razu zerkniemy. Są i wiosenne dekoracje, ale też nowe, ciekawe perełki do kuchni. Także kto gotowy, to lecimy. Dobrze, że jesteście. Zacznijmy od kilku promocji z działu kuchennego i na początek naprawdę sporo taniej kupicie ten zestaw garnków. W środku są trzy o różnej wielkości, nadają się do wszystkich źródeł ciepła, mają też taką nieprzywierającą powłokę i szklane pokrywki i przez cały tydzień zamiast stu siedemdziesięciu złotych zapłacicie za nie niecałe sto dwadzieścia pięć. Następnie mamy zestaw trzech patelni, także nadają się do wszystkich źródeł ciepła i posiadają też tą nieprzywierającą powłokę, mają taki marmurkowy wygląd i ich cena to z kolei niecałe dziewięćdziesiąt złotych. Tańsze są jeszcze zestawy noży, mają również marmurkową powłokę z taką bardzo delikatną rączką, która ma zapewnić no, lepszy chwyt. W zestawie znajdziecie sześć sztuk noży i jeszcze obieraczkę, kosztują teraz niecałe dwadzieścia pięć złotych. Ciekawą promocją są także te kosze. Przydadzą Wam się do organizacji i tu szczególnie chciałabym Wam zwrócić uwagę na to, że są naprawdę grube, no i też porządne. I słuchajcie, też ich wzór w kropki, no nie jest jakiś to częsty wzór w tego typu koszach. Do wyboru są w kolorze białym, szarym i jeszcze czarnym i za te najmniejsze, do których włożycie jakieś małe drobiazgi, zapłacicie zaledwie dwa złote. Mamy do wyboru też kilka rozmiarów i, i myślę, że te idealnie Wam się przydadzą na przykład do łazienki na kosmetyki. Kosztują teraz zaledwie cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy. Te są też ciekawe, bo takie podłużne, a nie wysokie. One są za niecałe dziewięć złotych. Tu jeszcze model taki najwyższy, tańszy aż o trzydzieści procent w tym tygodniu, ma siedemnaście litrów pojemności i kosztuje niecałe dwanaście złotych. I jeszcze największy pojemnik ma aż czterdzieści pięć litrów pojemności, przyda Wam się do noszenia prania i kosztuje niecałe osiemnaście złotych. A teraz przechodzimy do promocji z działu ogrodowego i na początek, no tu gabarytowo chyba największa z promocji, stół do sadzenia, kochani. Dzięki niemu możecie uprawiać własne warzywa, owoce czy zioła, no niezależnie od tego, czy macie ogród, balkon czy taras. Stół ma jeszcze pokrywę z takim systemem wentylacji, zobaczcie, i przede wszystkim no nie musicie klękać, by zająć się roślinami. Kupicie go za niecałe sześćdziesiąt złotych.
Tu jeszcze taka sprasowana ziemia doniczkowa, która świetnie podtrzymuje wilgoć. Jest to podłoże kokosowe i dziesięciolitrowe opakowanie kosztuje cztery złote i dwadzieścia dziewięć groszy. Mogą Wam się też przydać takie etykiety do roślin. Dzięki nim no łatwo oznaczycie swoje rośliny, co oczywiście ułatwi identyfikację zasianych warzyw, kwiatów czy ziół. Bardzo przydatne w każdym ogrodzie, no szklarni czy po prostu, <laughs> słuchajcie, na balkonie. Są one wykonane z drewna i do wyboru mamy tu dwa kształty, po dwanaście albo osiemnaście sztuk i zapłaćcie za nie zaledwie trzy złote. Następnie znajdziecie tu zestaw doniczek z terakoty. Idealnie się sprawdzą do uprawy i wysiewu roślin. Są różne rozmiary, sześć sztuk po siedem centymetrów, pięć sztuk o średnicy dziesięć centymetrów i cztery sztuki po dwanaście centymetrów. Za każdy zestaw zapłacicie sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A za zaledwie złotówkę i dziewiętnaście groszy możecie kupić torebki z nasionami warzyw i kwiatów. Zerknijcie, jakie tu znajdziecie, bo jest tu ich naprawdę sporo. A ja jeszcze mając chwilkę przypomnę, że na Facebooku mamy taką swoją actionową społeczność, taką grupę, gdzie doradzamy, co warto kupić w Action, a co lepiej omijać. Madzia ostatnio poleciła nam te słoiczki, które wykorzystała na nasiona. Z kolei Monika podesłała nam to zdjęcie z podpisem weszłam tylko na chwilę i nie wiem nawet, jak wam to skomentować, ale chyba no większość z nas to zna, nie? Więc dobra, nie będę tego w ogóle komentować, bo no w sumie najlepiej podsumowała to Maria. Napisała, ach, te chwilki takie podstępne są. No a Ela poleciła nam storczyki z osłonką na doniczkę. Z kolei Iwonka już nam żyje wiosną. Kochani, więc jeśli no chcecie wiedzieć po prostu, co inni polecają, no i też co odradzają, to to jest dokładnie ta grupa na Facebooku i link do niej macie w pierwszym komentarzu pod filmem i w opisie filmu. W promocji są jeszcze produkty do sprzątania od marki Ajax i za osiem złotych czterdzieści dziewięć groszy kupimy między innymi płyn do mycia szyb, taki środek do czyszczenia kuchni i spray dedykowany do czyszczenia łazienki. Z kolei za niecałe jedenaście złotych jest jeszcze taki uniwersalny środek do czyszczenia. On jest, słuchajcie, w limitowanej edycji, bo X X L ma dwa litry pojemności i pachnie limonką i białą herbatą. A z działu kreatywnego kupicie taniej takiego manekina z drewna. Może Wam na przykład posłużyć jako dekoracja, albo po prostu użyjcie wyobraźni i go pomalujcie. Kosztuje niecałe dziesięć złotych. Tu już piórniki, które polecała nam nawet na naszej tej actionowej grupie na Facebooku Madzia. E, mają bardzo ciekawą taką falistą górę i też są bardzo pojemne, więc spokojnie możecie je wykorzystać, e, także jako kosmetyczki. Do wyboru są w trzech kolorach i są teraz za sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Jest jeszcze taki zestaw do malowania kropkami. W środku znajdziecie między innymi farbki, e, takie specjalne właśnie narzędzia do malowania tych kropek. Są też szablony i takie czarne kartoniki. Do wyboru są też różne warianty kolorystyczne i cena to teraz niecałe piętnaście złotych.
Następnie mamy te zestawy do szkicowania. W środku, zobaczcie, znajdziecie między innymi dwanaście ołówków, blok, gumkę, jest tu też temperówka. No i to jeszcze wszystko, słuchajcie, w takim bardzo poręcznym piórniku. Kupicie je za niecałe piętnaście złotych. A z działu elektronicznego znajdziecie takie ładowarki z portami U S B A i U S B C do wyboru w kolorze białym albo czarnym za czternaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. I kochani, zwrócę Waszą uwagę jeszcze na te bezprzewodowe stacje pogodowe. W sumie czasem słyszę, jak nagrywam, że ktoś ich szuka w Action, no to teraz możecie je kupić jeszcze troszeczkę taniej. Oprócz prognozy pogody pokazuje także godzinę, jest tu też kalendarz i barometr i ma ona też alarm. Wyświetlacz jest duży i czytelny, a ramka jest drewniana. Kupicie je teraz za niecałe pięćdziesiąt sześć złotych. A jeśli szukacie nowych słuchawek, to teraz w promocji są takie słuchawki douszne ze stacją ładującą. Działają one przez sześć godzin, a ładujecie je przez półtora godziny. Posiadają mikrofon i dostępne są w kolorze czarnym i białym. Kosztują niecałe trzydzieści złotych. Z kolei jeśli wolicie słuchawki nauszne, to pojawiły się jeszcze takie modele. One działają przez piętnaście osiemnaście godzin, a ładujecie je przez dwie. Są one bezprzewodowe i do wyboru, z tego co widziałam, to jest jedynie kolor czarny. Ich cena to teraz niecałe siedemdziesiąt pięć złotych. W tym tygodniu taniej kupicie również kilka propozycji z kolekcji wiosennej i mamy tu na przykład ten łańcuch świetlny. Jest to takich dziesięć ledowych żarówek z motywami kwiatów w różnych kolorach i zobaczmy jeszcze, jak świecą. Tak dokładnie się prezentują, także jeśli chcecie dodać swoim wnętrzom trochę koloru i światła, to za nie zapłacicie niecałe piętnaście złotych. A tu kolejna właśnie taka wiosenna propozycja, są to świece w grubym szkle z nadrukiem w kwiaty, także jeśli wypalicie świecę, to spokojnie możecie zużyć jakoś te szkło. I do wyboru mamy trzy zapachy, w białym skryła się piwonia z bluszczem, w fioletowym jest połączenie lilii i jaśminu, a w tej pięknej zielonej propozycji znajdziecie zielony bambus i kwiat pomarańczy. Za sztukę zapłacicie niecałe czternaście złotych. Następnie jeszcze mamy te modele świec. One są dość często przecenione w Action, kosztują niecałe osiem złotych. Do wyboru są różne zapachy. I tu jeszcze taka ciekawa propozycja w matowym szkle z korkową górą. Do wyboru różne warianty zapachowe za niecałe jedenaście złotych. A jeśli szukacie patyczków zapachowych, to tu jest taka wersja duża X X L, ma czterysta mililitrów pojemności, ale nie polecacie ich, słuchajcie, na naszej facebookowej grupie. Piszecie, że w ogóle ich nie czuć w pomieszczeniu. No i rozumiem, bo no słuchajcie, o dobre odświeżacze <laughs> naprawdę jest dzisiaj trudno. Pod tym postem Marty na naszej grupie polecacie naprawdę sporo tych, które Wam się sprawdziło, więc po prostu odsyłam Was na tą naszą actionową grupę na Facebooku i poczytajcie sobie te polecenia.
Z kolei z kolekcji wielkanocnej polecę Wam te metalowe koszyki. Z jednej strony są takie małe, ale wdzięczne, mogą stanowić świetną dekorację albo służyć na przykład na owoce i do wyboru mamy jeszcze cztery kolory, więc spokojnie możecie dopasować je do swoich wnętrz. I w tym tygodniu kosztują zaledwie dziesięć złotych. Następnie z dekoracji pojawiły się jeszcze takie półki. Tu macie ich dokładny wymiar, do wyboru również w kilku kolorach za niecałe dwadzieścia pięć złotych. I mamy jeszcze tańsze w tym tygodniu pledy o wymiarze dwieście na dwieście dwadzieścia centymetrów. Są bardzo miłe w dotyku i do wyboru są między innymi w kolorze beżowym, tu jeszcze w pudrowym różu, w kolorze białym, jeśli wolicie klasykę. I tu jest jeszcze inny odcień beżu. Kosztują w tym tygodniu niecałe trzydzieści pięć złotych. A z mebli w tym tygodniu pojawił się ten stolik idealny na przykład do salonu. Tu macie jego dokładne wymiary. Jest wykonany z metalu i płyty M D F, taki prosty i elegancki. I jeszcze na dole macie taką dodatkową przestrzeń do przechowywania. Jego cena to niecałe sto złotych. A z odzieży taniej kupicie zestawy stopek. W zestawie mamy trzy pary. I tu macie ich dokładny skład, jest siedemdziesiąt dwa procent bawełny i naprawdę jest spora rozmiarówka. Dla najmłodszych są od rozmiaru dwadzieścia trzy do trzydzieści osiem za cztery złote i czterdzieści dziewięć groszy i dokładnie takie same, ale już w rozmiarze trzydzieści dziewięć do czterdzieści sześć. Są w kolorze białym, szarym i czarnym za niecałe siedem złotych i tu jeszcze jest rozmiar od trzydzieści pięć do czterdzieści dwa. I Action w tym tygodniu zaskoczył mnie wieloma akcesoriami na imprezy. Słuchajcie, to Wam gorąco polecę. Jest to zestaw balonów, ale one są takie jakby chromowane i powiem Wam szczerze, że kiedy je kupiłam, teraz mi ciężko kupić takie zwykłe, bo one naprawdę robią no niesamowity efekt. Są droższe niż te zwykłe, ale naprawdę warto dla efektu. Za piętnaście sztuk zapłacicie niecałe sześć złotych. Tu jeszcze mamy opakowanie dziesięciu sztuk w kolorze. One są metaliczne. I w tej samej cenie mamy dwanaście sztuk w takich naprawdę neonowych kolorach i za te zestawy zapłacicie niecałe cztery złote. I fajnie, że Action od razu przy promocji balonów przecenił także zbiorniki z helem. Nie wiem, czy wiedzieliście, że takie w ogóle można tu kupić. I tak z ciekawości zerknęłam, jaką w ogóle mają opinię w internecie i naprawdę są polecane z Action. Balony trzymają nawet dwa tygodnie, także całkiem sporo. Ale tu, kochani, tylko jedna uwaga, że hel nadaje się no oczywiście idealnie do balonów właśnie do tego przeznaczonych, czyli przede wszystkim unikajcie tych z dodatkiem aluminium, bo się nie unoszą tak jak te zwykłe foliowe. Patrzcie też, by no nie były zbyt małe, czy po prostu z taką grubą folią. I ten hel opłaca się nawet bez promocji, a teraz zamiast osiemdziesięciu ośmiu złotych kosztuje siedemdziesiąt dwa złote.
A na imprezy dla młodych mogą Wam się przydać takie zestawy talerzy. Są tematyczne oczywiście z postaciami z bajek. Do wyboru jest wiele wariantów z tych najpopularniejszych bajek i za cztery sztuki zapłacicie siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Tu jeszcze oczywiście możecie do nich dokupić kubeczki. Również za cztery sztuki zapłacicie sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Następnie pojawiły się jeszcze takie lampki, które możecie ozdobić właśnie takim diamentowym malowaniem. Teraz to diamentowe malowanie jest naprawdę niezwykle na czasie. I do wyboru także jest wiele wariantów i te lampki nocne kosztują teraz niecałe siedem złotych. Z działu kreatywnego pojawiły się również zestawy dwudziestu czterech kredek od marki Bic za niecałe dwanaście złotych i tu jeszcze taki duży zestaw dwudziestu czterech flamastrów za niecałe siedemnaście złotych. A jeśli chcecie spróbować kaligrafii, to są jeszcze dostępne takie zestawy sześciu sztuk pisaków do kaligrafii. One mają różne końcówki i są między innymi metaliczne. Do wyboru kilka wariantów za sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. I bardzo popularne w Action są także takie jajka, prawie że niespodzianki. W środku znajdziecie różne niespodzianki, na przykład pieczątki. Za nie zapłacicie niecałe dwadzieścia cztery złote. Dla młodych możecie kupić też puzzle, są dedykowane do różnego wieku, o różnej ilości puzli. Kosztują niecałe dziesięć złotych. I kochani, robimy sobie krótką przerwę od promocji, bo na półkach w Action pojawiło się tak dużo ciekawych nowości, idealnych na wiosnę. Z kolekcji wielkanocnej na przykład nowością są te urocze krasnale w takich cudownych i bardzo delikatnych kolorach. Mają aż czterdzieści pięć centymetrów, więc no dzięki nim na pewno efektownie ozdobicie swoje wnętrza. Moim zdaniem prezentują się naprawdę bardzo stylowo. Przede wszystkim no nie krzyczą tą kolorystyką, są takie wdzięczne, no i właśnie takie nie narzucające się, wiecie, jak wiele tych wielkanocnych dekoracji. I moim zdaniem cena też zachęca, bo jak za taką dużą dekorację, to naprawdę nie jest tak dużo. Zapłaćcie za nie niecałe osiemnaście złotych. I na półki wkradają się też powoli te ceramiczne domki. Mówię powoli, naprawdę z pełną świadomością, bo właśnie już mi pan kierownik z mojego Action wspomniał, że no on je od razu zamówił, kiedy były dostępne właśnie u nich. Naprawdę dużo kartonów. Ja sobie podkradłam dosłownie trzy sztuki, ale no właśnie, kto pierwszy, ten lepszy, kochani, bo przynajmniej u nas, no już na magazynie takim dużym, regionalnym ich nie ma, więc y, który kierownik był pierwszy i wiedział, że fajnie będą schodzić, a na pewno będą, bo jest, są w świetnej cenie, no to właśnie zamówił je, no i obecnie nie są właśnie dostępne, przyna-, przynajmniej w naszym magazynie. Może też Action zwiększy po prostu ich ilość, ale może akurat Wam się poszczęści, może właśnie kierownicy w Waszym Action to zamówili. No musicie zerkać u siebie. Są to takie ceramiczne ledowe domki, proste, ale bardzo efektowne, za zaledwie dziewięć złotych.
I kolejną nowością, to akurat moja perełka, są te dywaniki w kształcie kwiatka. Oj, bardzo taka wiosenna propozycja, na którą, no muszę Wam się przyznać, sama się skusiłam. Dywan ma dziewięćdziesiąt centymetrów średnicy i jest wykonany ze sztucznego futra, które jest no niesamowicie miłe w dotyku. Nic tylko wiecie, tak miziać i <laughs> miziać. Do wyboru są w kolorze białym i pudrowym różu. I czuję, że szybko znikną z półek, dlatego od razu Was o nich informuję i cena to niecałe czterdzieści złotych. I jeszcze w dziale kuchennym pojawiła się ta no bardzo intrygująca nowość. Kupicie już w Action takie urządzenia do pieczenia ciasteczek. Dzięki nim no nie musicie już, wiecie, wlewać ciasta do foremek i potem piec je w piekarniku, też jeszcze długo czekać w międzyczasie. To urządzenie umożliwi Wam pieczenie na przykład brownie czy innych ciasteczek po sześć sztuk za jednym razem. Urządzenie ma też nieprzywierającą powłokę bez P F A S i automatyczną regulację temperatury. Ich moc to siedemset pięćdziesiąt watów i tu macie ich dokładną specyfikację. I do wyboru mamy jeszcze kilka ich kolorów. Są w kolorze niebieskim, zielonym i fioletowym. Kosztują niecałe siedemdziesiąt złotych. A my powoli już wracamy do promocji i w tym tygodniu taniej kupicie też kołdry. One posiadają mikrowłókna, są przeciwpotne i antyalergiczne. Wypełnienie wykonano tu w stu procentach z poliestru z recyklingu i do wyboru mamy dwa rozmiary. Za sto czterdzieści na dwieście centymetrów zapłacicie niecałe czterdzieści pięć złotych, a już za większe, te mają wymiar dwieście na dwieście centymetrów, zapłacicie niecałe sześćdziesiąt złotych. I od razu kupicie też tańsze prześcieradła z jerseyu. Mają dziewięćdziesiąt na sto dziewięćdziesiąt dwieście centymetrów. Są przeciwpotne i antyalergiczne, wykonane z takich mikrowłókien. I wypełnienie wykonano tu w stu procentach z poliestru z recyklingu. Do wyboru tu zobaczcie, mamy naprawdę sporo kolorów i cena to niecałe piętnaście złotych. I są także dostępne jeszcze w drugim wymiarze sto czterdzieści na sto dziewięćdziesiąt dwieście centymetrów i tu nam się powtarzają wszystkie kolory, kosztują niecałe osiemnaście złotych. A teraz zapraszam Was na promocję z działu kosmetycznego i tu na przykład panowie kupią taniej żel pod prysznic od marki Nivea za niecałe dziewięć złotych. Kupicie także ten żel aloesowy, ma naprawdę bardzo przyjemny skład. Żel posiada też taki chłodzący efekt, będzie idealny do pielęgnacji dłoni, twarzy czy ciała. W środku nie ma alkoholu i za trzysta mililitrów opakowanie zapłacicie siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Zwrócę Waszą uwagę też na te bambusowe organizery. Są naprawdę takie klasyczne. Myślę, że odnajdą się w każdej łazience i każdej toaletce. Mamy tu miejsce zarówno na pędzle, jak i na wszystkie Wasze kosmetyki. Mały i taki naprawdę poręczny organizer w tym tygodniu kosztuje niecałe piętnaście złotych.
A od marki Eliza Jones znajdziecie takie krople z S P F-em trzydzieści, które chronią Waszą skórę przed promieniowaniami U V A i U V B. Szybko też się wchłaniają bez jakiegoś tam uczucia lepkości. Kosztują jedenaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Następnie możecie jeszcze taniej kupić te nawilżające podkłady, które będą doskonałą bazą pod makijaż. Właściwie działają jak taki krem nawilżający. Mają za zadanie oczywiście oczyścić pory. Do wyboru jest wariant z witaminą C, niacynamidem i kwasem hialuronowym. Kosztują sześć złotych i czterdzieści dziewięć groszy. A tu już całkowita nowość, która od razu trafiła na promocję tygodnia. Są to takie bardzo uśmiechnięte balsamy do ust do wyboru w dwóch wariantach za niecałe cztery złote. A tu już takie sercowe błyszczyki do ust od marki Fab Factory za niecałe cztery złote. I gorąco polecacie na grupie. Te płatki kosmetyczne są wielorazowe i w zestawie znajduje się dziesięć sztuk. Wszystko jest zamknięte w takim poręcznym woreczku, który pomoże Wam je wyprać, bo po prostu wrzucacie taki woreczek do pralki i potem są znowu gotowe do użycia. Zapłaćcie za nie siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy. Następnie jest tańsza pasta do zębów Aquafresh za siedem złotych i czterdzieści dziewięć groszy, a tu jeszcze takie zestawy dla najmłodszych ze szczoteczką i kubeczkiem. Szczoteczka ma od razu wbudowany dwuminutowy timer. Do wyboru mamy kilka wariantów za niecałe jedenaście złotych. Tu jeszcze końcówki do szczoteczki elektrycznej. Za osiem sztuk zapłacicie niecałe jedenaście złotych. I jeśli oglądacie moje przeglądy, no to wiecie, że możecie w Action kupić wody perfumowane, które mają zapachy łudząco podobne do zapachów tych drogich i popularnych marek. W tym tygodniu kupicie na przykład te, o których mówi się, że są świetnym zamiennikiem do Yves Saint Laurent Libre, a te będą świetnym odpowiednikiem do popularnych od Giorgio Armani Perfum C. E, oczywiście no nie będą one chodziły z Wami przez cały dzień, ale jeśli nie chcecie przepłacać, to naprawdę warto je wypróbować, zwłaszcza że przez cały tydzień kosztują zaledwie dziesięć złotych. Zerknijcie też na te zestawy pędzli do makijażu. W środku znajdziecie siedem sztuk z takimi bambusowymi rączkami. Ich cena to niecałe dwanaście złotych. A to już bokserki dla najmłodszych od rozmiaru dziewięćdziesiąt osiem do sto dwadzieścia osiem. W środku znajdziecie trzy pary za niecałe osiemnaście złotych. I tu jeszcze też sporo propozycji z działu sportowego. Są na przykład te taśmy kinezjologiczne, które zmniejszają ból oraz skrócą czas waszej rekonwalescencji. No dzięki nim po prostu odciążycie mięśnie i poprawicie też krążenie. Możecie je naklejać samodzielnie, ale słuchajcie, zaleca się, by pierwszy raz jednak udać się z tym do fizjoterapeuty, bo akurat on pokaże Wam, jak to dokładnie robić. Do wyboru są różne kolory, mają pięć metrów długości i kosztują niecałe osiem złotych.
A to już dziesięciometrowe taśmy sportowe, które zapewnią Wam takie dodatkowe wzmocnienie dla słabych stawów. Stosuje się je między innymi na kolano, kostkę, nadgarstek, łokieć czy nawet plecy. One są bezlateksowe i kosztują niecałe siedem złotych. A jeśli potrzebujecie matę do jogi, to również w tym tygodniu je znajdziecie taniej. Mają bardzo ładny wzór i tu macie ich dokładny wymiar i one są antypoślizgowe. Do wyboru mamy trzy kolory, są szare, zielone i jeszcze fioletowe. Zapłaćcie za nie niecałe trzydzieści złotych. A jeśli boli Was kostka, to możecie użyć ten bandaż kompresyjny i dzięki niemu właśnie zapewnicie takie wsparcie dla tej kostki i też zmniejszycie jej ból i cena to niecałe osiem złotych. A jeśli chcecie dokarmiać ptaki, to pojawiły się w promocji również karmy. Kosztują niecałe cztery złote. Tu jeszcze orzeszki ziemne za sześć złotych i dwadzieścia cztery grosze. I jeszcze znalazła się taka propozycja dla kotów. Są to takie kule z myszką, która wydaje dźwięk do wyboru w dwóch wersjach kolorystycznych za niecałe sześć złotych. I kotom jeszcze możecie sprawić domki do zabawy. Jest tu nie tylko taka kuleczka, ale też zobaczcie, miejsce do drapania. I te domki są w dwóch kolorach, w kolorze szarym i zielonym. Kosztują niecałe dwadzieścia dwa złote. Następnie mamy ten zestaw oświetleniowy, pokazywałam Wam go <laughs> dosłownie w ostatnim odcinku i tylko tak dla przypomnienia, jest on w formie trzech krążków, dają one białe światło i nie dość, że są dotykowe, to jeszcze do zestawu dołączony jest pilot, który posiada funkcję timera i możecie też zmienić intensywność światła. Kosztują teraz niecałe dwadzieścia dwa złote. I kochani, w promocji znalazło się też kilka kamer. Tu na przykład jest model idealny, jeśli chcecie dopilnować, co dzieje się w waszych domach w środku i po wykryciu ruchu obraca się w jego stronę. Podłączacie ją do Wi-Fi i obsługujecie za pomocą takiej bezpłatnej aplikacji. Jeśli wam coś się nie spodoba, to możecie nawet wysłać wiadomość głosową i kamera odtworzy ją za pomocą takiego wewnętrznego głośnika. Możecie też włączyć alarm, który ma głośność do stu decybeli i kamera działa zarówno w dzień oczywiście, jak i w nocy. Ma też pięć metrów zasięgu. Jej cena to niecałe osiemdziesiąt pięć złotych. Następnie mamy kamerę zewnętrzną. Jeśli chcecie mieć oko właśnie na to, co dzieje się wokół domu, także podłączacie ją do Wi-Fi i obsługujecie za pomocą tej bezpłatnej aplikacji. Jest tu też syrena alarmowa i funkcja prywatności. Kosztują niecałe sto złotych.
I szczególnie ciekawie wygląda, słuchajcie, ta kamera, która jak widzicie jest zasilana energią słoneczną. Tu oprócz monitoringu warto zwrócić uwagę na fakt, że właśnie oprócz alarmu dźwiękowego mamy też funkcję błysku, która pomoże Wam odstraszyć złodziei. Zamiast stu osiemdziesięciu złotych w tym tygodniu kupicie ją za niecałe sto trzydzieści pięć złotych. W promocji pojawiły się też baterie od marki Duracell za zestaw dwunastu sztuk A A A albo A A zapłacicie niecałe dwadzieścia trzy złote. A z działu do majsterkowania pojawiły się rękawice robocze od rozmiaru L do X L za niecałe sześć złotych. I tu jeszcze znajdziecie dziesięciometrowe taśmy. One świecą całą paletą kolorów R G B. Podłączacie ją do aplikacji i zobaczcie, jak efektownie mogą wyglądać. Ja, słuchajcie, uwielbiam naprawdę te wizualizacje, bo dzięki nim tak naprawdę wiemy, co możemy tworzyć, jakie efekty i one kosztują niecałe osiemdziesiąt pięć złotych. A tu już ze słodkości mamy takie cukierki za siedem złotych i dziewiętnaście groszy. A przy okazji tych cukierków do żucia chciałabym Was zapytać, czy pamiętacie, przynajmniej za moich czasów, były takie gumy do żucia szoki? Tak się chyba nazywały. One były tak kwaśne. Kto z Was pamięta, napiszcie w komentarzu. Jestem bardzo ciekawa, ile Was będzie. A za te cukierki do żucia zapłacicie niecałe dziesięć złotych. Kochani, oczywiście będzie mi bardzo miło, jeśli zasubskrybujecie ten kanał. Jest tu wiele osób, które jeszcze tego nie robi, a dzięki temu dzwoneczkowi będziecie powiadamiani właśnie zawsze o nowych promocjach i nowościach z Action i na pewno żaden przegląd z tego kanału Was nie ominie, a mi oczywiście będzie bardzo miło, jeśli przycupniecie tu na troszeczkę dłużej. Ze słodkości taniej jeszcze w tym tygodniu kupicie takie czekoladowe owoce morza za jedenaście złotych i trzydzieści dziewięć groszy. Są też orzechy nerkowca za czternaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy, one są bez soli. I mieszanka orzechów i bananów za dwanaście złotych i czterdzieści dziewięć groszy oraz w tej samej cenie orzechy włoskie. Zerknijcie jeszcze na te ciekawe chipsy z czekolady za niecałe osiem złotych. I kochani, tymi słodkościami kończymy ten przegląd. Bardzo Wam dziękuję za poświęcony czas. Mam nadzieję, że ten tydzień płynie Wam tak spokojnie i że wszystko u Was w porządku. Ściskam Was cieplutko i trzymajcie się. Pa!